Siemanko, Adrian z tej strony Daily, dzień dwudziesty siódmy. Jestem jeszcze na serwisie, jest godzina dwudziesta pierwsza osiemnaście i o tej godzinie skończyłem bardzo ciekawy i przyjemny serwis, tak? Zobaczcie. To jest X-Max, a tu jest na specjalne zamówienie dla klienta przyczepka. Zgadnijcie, do czego ta przyczepka ma służyć. No, jest bardzo mocna. Udźwig sto kilo. <laughs> Nie, ale myślę, że pięćdziesiąt kilo spokojnie. I tutaj mamy mocowanie na miotłę. <laughs> Nie. To jest projekt. To jest projekt, który zrealizowaliśmy dla, już mówię, dla Osir Suwałki. Tak, dokładnie. Zadzwonił do nas pan. Nie, najpierw napisał maila, czy zrobimy taką przyczepkę, bo widział gdzieś tam na podczas organizowania jakichś tam zawodów, igrzysk, tak? Może igrzysk, zawodów po prostu szkolnych, międzyszkolnych, jeśli chodzi o lekkoatletykę, czyli pchanie kulą, rzucanie młotem, oszczepem. I też tam ktoś miał właśnie model i miał taki, taką skrzyneczkę, przyczepkę, po prostu w której wozili tam, wiadomo, kule, oszczepy i tak dalej, nie? Nie, oszczepów nie wozili, nie? A tutaj w naszym projekcie już jest możliwość, że tak powiem, mocowania oszczepu i oszczep też będzie można wozić. Takie rozwiązania przyszły chyba do nas z, z zachodu, bo widziałem sporo takich filmów na YouTube, gdzie właśnie, gdzie właśnie gdzieś tam na mistrzostwach, gdzieś lekkoatletyka, tak, pchanie kulą i tak dalej. Były właśnie modele, to dużo tych modeli, tak, i sobie po prostu gdzieś tam przewozili te kule ciężkie, tak, kule czy tam młoty nawet. I tak oto właśnie stworzyliśmy tą przyczepkę. Mam nadzieję, że dla klienta się spodoba, tak? O. Ciekawy projekt, nie? Do pchania kul, przyczepka i X-Max. Po co X-Max? Nie chce mi się wierzyć, że tylko w tych celach będzie, że tak powiem, model wykorzystywany. Na pewno będą chłopaki tam katować i to, i to nie raz, bo dobre pakiety też, że tak powiem, zakupili, nie? No. I w sumie tyle, nie? Taki dzień z serwisu. Fajne, ciekawe projekty wpadają ostatnio.
Z czego jestem zadowolony, że po prostu nam ufacie i zlecacie ciekawe, ciekawe projekty, których albo nie macie czasu po prostu, albo też trudno jest coś takiego wykonać, tak? No, my mamy jakieś tam narzędzia swoje specjalistyczne i, i robimy, nie? Wiemy, co gdzie znaleźć, w jakiej hurtowni, gdzie pojechać, co kupić i jak to złożyć już całość, nie? No i to powiem szczerze, że dla mnie to niesamowitą przyjemność sprawia właśnie, sprawiają takie ciekawe projekty, bo sam się czegoś uczę, bo na przykład to jest moja pierwsza przyczepka, no może druga przyczepka, no. Jedną przyczepkę robiliśmy tam dla siebie, taką starą, ale w tej jakości to jest taka pierwsza, pierwsza przyczepka, nie? No i tako. Przywoźcie swoje serwisy, swoje modele na serwis. Jeżeli macie z czymś problem, możecie zawsze zadzwonić na serwis. Jeżeli będę miał jak, to po prostu odbiorę. Jeżeli nie, to mam nadzieję, będę miał czas oddzwonić później do ciebie, tak, do was. I, i w sumie tyle, nie? No, to by było na tyle w sumie. Ja już to będę pakować i będę robić kolejny jakiś serwis. No, mamy bardzo dużo serwisów i jestem władny się poświęcić troszeczkę i, i do wieczora późnego, późnego wieczora robić serwisy, tak? No i tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.